Cześć, siemanko, z tej strony Hubert. Dzisiaj jesteśmy na stronie Skins Upgrader i ulepszamy skiny. I zapraszam Was do oglądania. Mam tutaj trzy skiny, takie jakieś słabsze. Zobaczymy, czy na tej stronie się opłaca je upgrade'ować. Myślę, że na 69, dobra, sprawdźmy, 69%, które testowałem. O, sukces. Nice, nice. Raczej wam w tym odcinku niestety niczego nie rozdam, ale możecie zostawić łapkę, był tam, będzie ten specjal i tam wam coś rozdam. I tak, co teraz byśmy mogli? Te Guardiana na to 68%. Może tak bardziej, o, może na to 46%, dobra, robimy to. Please. O, jest, jest. 2 euro, 2 euro. Nieźle, nieźle. Nie, w sumie ile bym chciał z tej strony? No w sumie tak jest już na profit dosyć niezły. Bo co my tu mamy? Tutaj jest, no. Myślę, że jest dosyć niezły profit. Bo gdzieś wydałem 2 euro, a mam 4. Więc to jeszcze na pewno sobie upgrade'ujemy. Może na to? Kartela? Spróbujmy. Wątpię, żeby siadło. No niestety. Więc no nie chciałem wszystkiego przegrać oczywiście. Ale jeszcze to może na to. Dobra. Chyba ostatni. Zobaczymy, czy siądzie, czy nie. O, siadło. Dobra. Jeszcze może to. Kurde, tylko na co? 70% to już jest. To jest dosyć dużo. 60, no to jest słabo, słabo, słabo. Tak może nie za tak ostro dosyć. A może ostatni jakiś upgrade na 70%. Dobra. Robimy to. Please. Jest, mamy to. 5 euro z dwóch. Nieźle. Ale myślę jeszcze. Czy by tutaj może coś z tego? Tylko wtedy nie będziemy mieli profitu dosyć. No nie wiem. Dobra. Ostatni upgrade. Tak, dobra. Trudno. I tak będziemy 1 euro do przodu, please. Yes, mamy to. Więc mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jak widzicie, moim zdaniem opłaca się na tej stronie grać. Z 2 euro zrobiłem 6. Spoko stronka, polecam. I do następnych odcinków. Na razie, cześć, hej! Jak tak jeszcze teraz patrzę, to chyba ktoś zrobił kosę, bo strona jest 285 dolarów na minus. Więc nieźle, że zrobię taką stronę i są dosyć dużo na minusie, no ale To nie mój problem. I cześć. I jeszcze jedna rzecz, bo strona, jak widzicie, ciągle daje jakieś nowe aktualizacje. Wygrałem tam prawie 10 euro, bo te dwa przedmioty były jakby źle obliczone, była ich wartość i właśnie mam 10 euro z dwóch. Więc polecam tą stronę. Trzymajcie się i cześć.